Dobry wieczór Państwu. Po długim oczekiwaniu nadszedł wyczekany moment, aby rozpocząć główny program szóstej edycji SimModel. Już za chwilę dwudziestu uczestników rozpocznie rywalizację, aby zdobyć tytuł SimModel, ale zanim jednak to nastąpi, powitajmy gorąco naszych jurorów. Astra Miller, Luna Silverberry, Antony Nowa, Claudia Ray oraz Samire Effendi. Jurorzy już zasiedli, więc nadszedł czas, aby poznać nowe zasady programu. Jurorzy będą przyznawać punkty od zera do pięciu. Po obejrzeniu wszystkich stylizacji wybiorą oni według swoich gustów trzy najlepsze oraz trzy najgorsze ich zdaniem stylizacje. Głosowanie widzów pozostaje bez zmian, nadal można głosować w ankiecie lub poprzez napisanie odpowiedniego komentarza. Głosy wpisane na czacie na żywo mają podwójną wartość. Małą nowością jest to, że głosowanie będzie odbywać się także na fanklubie, na który już serdecznie zapraszam. Tam głosy będą oddawane w formie reakcji na zdjęcie uczestnika i tamte głosy będą mnożone razy trzy. Kolejną nowością są dwa kryształy.
Dobrze Wam znany z piątej edycji kryształ ratunku oraz nowy czarny kryształ. Czarny kryształ służy do zatrzymania uczestnika w tabeli punktowej, to znaczy, że osoba, która otrzyma ten kryształ, spada o jedno miejsce w dół w tabeli ogólnej oraz zostaną odjęte punkty, aby różnica między uczestnikami wynosiła jeden punkt. Każdy z jurorów może użyć oba kryształy tylko raz na całą edycję. Jeśli na ostatnim miejscu dojdzie do remisu, to ja będę mieć swój złoty głos, który będę mógł przydzielić tylko jednemu uczestnikowi. Osoba, która znajdzie się na szczycie danego odcinka, dostaje immunitet i będzie bezpieczna w kolejnym odcinku, ale niestety nie będzie odporna na działanie czarnego kryształu. Poznaliśmy już wszystkie nowe zasady, zatem mam zaszczyt ogłosić główny program szóstej edycji SimModel za rozpoczęty. Pierwsza kategoria stylizacji to strój na boisko.
Zobaczmy teraz, kogo wybrali jurorzy do najlepszych i najgorszych stylizacji. Oceny naszych jurorów poznamy na początku kolejnego odcinka. I tak właśnie dobrnęliśmy do końca naszego programu, ale zanim to jeszcze nastąpi, przypomnijmy sobie wszystkie dzisiejsze stylizacje. Przypominam, że oddając głosy na czacie na żywo są one podwójnie mnożone, a głosując reakcjami na fanklubie mają one potrójną wartość. Zapraszam Państwa na skrót kreacji.
Lukrecja Simpson. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M zero jeden. Ksenia Łabędź. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M zero dwa. Felicja Sahara. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M zero trzy. Rafał Zapała. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M zero cztery. Nicole Ray. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M zero pięć. Dominika Pelikan. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M zero sześć. Kate Williams. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M zero siedem. Nastia Derkacz. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M zero osiem. Vivian Turner. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M zero dziewięć. Brandy Brooklyn. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M dziesięć. Days Costano. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M jedenaście. Justyna Ptak. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M dwanaście. Debbie Clark. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M trzynaście. Megan Evans. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M czternaście. Zara Harris Makwalia. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M piętnaście. Michał Sobol. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M szesnaście. Darlene O'Connor. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M siedemnaście. Blair Saturn. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M osiemnaście. Lisa Brown. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M dziewiętnaście. Andrea Marshall. Głosuj w ankiecie, fanklubie lub komentarzu o treści S M dwadzieścia. Głosowanie potrwa do niedzieli dwudziestego siódmego lutego, następnie ankieta zostanie zamknięta, a głosy z komentarzy i reakcje nie będą już liczone. To już tyle na dziś, ja się z Państwem żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku SimModel. Dobranoc!